Siemaneczko widzowie, z tej strony Bartolini. Dzisiaj kolejny odcinek z Fortnite'a sezonu drugiego. E, dzisiaj otwieramy karnet a z, i gramy rundę nowym skinem prawdopodobnie. A dzisiaj ze mną jest Stanisław.
Siema.
No, y, nie wiem, czy go słyszycie, ale raczej słyszycie.
Dobra, siema, siema, siema.
<clears throat> Dobra, zostawiajcie łapę, suba z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego y, odcinka. Um, no i co, przechodzimy do odcinka. Dobra. Mm. Karnet bojowy. Dobra, odbieramy na razie darmowe nagrody.
Kurde.
Darmowe nagrody. Na razie.
To ja też może być. Też może być.
No a, i właśnie, wpadajcie na kanał e, Staśka Buma.
Nie, to
Dobra. Widzowie, teraz robimy tak. Robimy sklep z przedmiotami. Mm, powrót na początek, karnet bojowy. Kup karnet bojowy. I coś się zacięło, widzowie. Ej, coś się zacięło.
co się stało z
Ej, coś się zacięło. O, jest. Okej. Mm. Dobra, sprawdzę tylko, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. Dobra, uwaga, tysiąc, tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Mm. E, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, no. Dobra, uwaga widzowie. Trzymamy. No teraz już kupiłem i teraz już mam mało. Karnet bojowy dostępny. Mamy karnet bojowy, widzowie. O, nowy skinek. Dobra, let's go, widzowie. Co? Ile mam teraz? Yy, tego? trzysta. Nie, dobra, teraz już mam czterysta. No bo z karnetu. W karnecie są fałdolce. Dobra, uwaga, nowa emotka, widzowie. Odbieramy sobie, albo wiem, co zrobimy. A nie, dobra, już nie. Gwiazdy nam, gwiazdki nam się zaraz skończą. Ej, no czemu opuszczasz? Wywaliło cię chyba. Ej, kto tu dołączył? Ej, widzowie, kto to jest? Ej, ktoś mi dołączył do ekipy. Jakiś nieproszony gość.
Ej,
O kurde, dziwne. Dobra, widzowie. Czy ja to mogę otworzyć? Mogę. Dobra, to już mam pięćset fałdolców jednak. Dobra, zostało nam dziewięć gwiazdek. Co otwieramy? Dobra, otwórzmy tą nową lotnię. Mm, jak słyszycie jakieś dźwięki w tle, to się nie przejmujcie. Dobra, możemy otworzyć to i to. Dobra, ale to na razie nie otwieramy. Tu mamy też ten. O, tu mamy. To się zadania robi? Czy co? Ukończ zadanie? Tak. Chyba zadania. O, jaszczur. Jest fajny. Dobra, widzowie. Zadania, zobaczmy. To jest... Nie ma ich tu. Czyli mamy nowy plecak, kostkę. Weźmiemy sobie. Dobra, nowy kilof.
Oto.
No. Co jest?
Nie, dobra, ja
O, okej. Czyli nie będziesz mógł grać na razie.
No,
Dobra, widzowie, nowa emotka. Wyposażamy sobie ją od razu.
ja
Nie, dobra, widzowie, piszcie w komentarzach, y, mm, nie wiem, pocieszajcie Staśka w komentarzach, żeby mu nie było smutno, żeby jak najszybciej miał karnet. O właśnie, widzowie, y, dziś, widzowie, jutro pojawi się odcinek, widzowie, jutro pojawi się odcinek z challenge'em, z też, też z, ze Staśkiem, więc naprawdę fajnie. Ej, jaki ten, jaki ten skin jest wielki! Zarzut spoceniec. <laughs> Haha. Ale fajne. Dobra, lecimy gierka. Dobra, widzowie, to yy, zostawiacie łapkę i subika, a my widzimy się zaraz w gierce.
Dobra, widzowie, już, widzowie, już jesteśmy w grze. Eee, pewnie zauważyliście, że mam dziesiąty level, eee, no bo grałem, żeby wbić, żeby już nowym skinem grać, ale się okazało, że jak kupisz karnet, to od razu masz tego, więc ten. Ogólnie w tamtym odcinku trochę słabo nam poszło w tych dwóch rundach, czy tam trzech. Eee, w ogóle nie ogarnia, nie ogarnąłem w ogóle jeszcze gry, ale teraz już ogarniam bardziej, więc no, lecimy.
Bardzo
Co nagrywamy?
nagrać, ale
Jak wbiłem dziesięć łapek w górę, to co?
będziemy nagrywali jakiś, jakiś specjalny program.
No możemy coś.
To właśnie też na to, e,
Dobra, widzowie, wbijcie dziesięć łapek w górę, to zrobimy coś dla was specjalnego. Nie, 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 jeszcze nie. O, typa miałem chyba. Ej, co jest? Czemu mam laga? Ej, co jest? Laga mam. Halo. Nie no, proszę, nie. Nie, jestem. Widzowie, sorry za lagi. No nie, no ale jak tak będzie gra. Dobra, widzowie, ogarnę ten internet i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, już jesteśmy, nowa runda, bo... Bo ten, bo... Mm, internet mi wywaliło.
Problemy techniczne.
No, problemy techniczne, bardzo dobrze ujęte. Przepraszam was serdecznie za to, ale no niestety tak się stało.
Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie, jeżeli chcecie pięćdziesiąt odcinek z Fortnite, zostawimy, zostawcie do Bartka e, pięć łapek pod tym filmem i no i może jeszcze jedną subskrypcję u Bartka, jak on się tam nazywa.
Ej, ej, ej!
Chyba, że Bartek, chyba, że Bartek nie chce, chyba, że Bartek nie chce pięć subskrypcji.
Chcę. Widzowie, lecimy po pięćdziesiąt subskrypcji. Ej, po jaka czacha! Ej, ta lotnia jest super.
A ja, le, a ja lecę po sto, bo już mam siedemdziesiąt jeden, więc sobie
Super!
lecę na szybko sto.
Nie przechwalaj się.
A to nie przechwalanie. Przechwalanie to jest to, co to ty robisz.
Co, co ja robię niby? Ej, dobra, nie kłóćmy się, bo odcinek będzie super y, zły. Czy...
A super, super.
Nie, no nie, nie będzie super. Dobra, grinduję. Widzowie, w ogóle w komentarzach piszcie swoje niki z Fortnite, to może razem zagramy.
Jeszcze zerwę.
Oj, zginę. Co ja zrobiłem? Przeleciałem przez pół mapy i nie zginąłem.
Mnie też zabili, mnie zaraz zabiję. O, mam nową, mam nowe D R.
I nie mam żadnej broni, jest lipa. O, dobra, jednak mam.
Ja kupuję nowe, ja kupuję, no, no, ja kupuję nowe ekipy D R. Dać ci coś?
Tam mieliśmy typa.
Dać ci snajpę? Dać ci snajpę?
Czekaj, bo mam tu typa i zginę zaraz. O, nowa pompa, widzowie.
Jak chcecie nową pompę, kolejną nową pompę, zostawcie łapkę tutaj.
Ale, ale niewczytana tekstura.
Ej, tam typ, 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 masz typa.
Wiem, widzę. Nie,
Ej, chcesz snajpę, bo mam snajpę.
nie chcę snajpy. Widzowie, sorry za lagi.
A
Ale no nie da się.
ja ginę, ja ginę. Ja ginę, no kurwa, no kurwa, wiesz, ja ginę. Kurwa, Bartek, ja ginę. Chcesz pompę? Patrz, ja ci dam snajpę. Patrz, ja ci dam snajpę.
No to daj.
Masz fajna. Masz snajpę.
Dzięki. To nie jest snajpa. Znaczy, no to, no można tak powiedzieć, że to snajpa, ale to jest taka snajpa, co strzela ciągle.
To jest D R, no nie. To to jest snajpa. To jest jakiś typ. I on ma snajpę sobie.
Gdzie? Dobra, będę tą, tą niby snajpą.
A, nie można tego chciałem.
A co on ma do dobrego?
Ale to
A nic. Dobra, pijemy potki. O, dał mi potki.
jesteś... Dobra, to co ja robię? Masz ty tam zeskoczyć.
Mam, no mam.
To
Dobra, skaczę.
Ty! A jak ty to zrobiłeś? Ja
No, skoczyłem i klikłem E. U mnie klikłem E. Nie wiem, jak u ciebie się klika, bo ty grasz na P S-ie.
Jezus Maria. Nie na D się klika. Jezu, prawie zginąłem.
<laughs> Serio? Prawie zginąłeś?
Ej, zobacz, ej, ej, dobra, ale jeździmy po tym, dopóki, wiesz, dopóki nie będzie, dopóki nie będzie tego, wiesz, tego od naszego, żeby do sejfu, do sejfu.
Mam typy. Mam dwóch typów.
Ale mam pięć typów.
On ma... On ma, on ma ten, y, katanę. Pomocy. Uciekam green, grinderem.
Jeden typ leży.
No to git.
Ała, dostałem, ała, ała, dostałem.
Uciekaj. Widzę cię, pomogę.
Jeszcze dziewięćdziesiąt H P. Ała,
O kurde!
On, on idzie tu.
Zginę, widzowie, chyba.
Chodź, chodź, szybko, chodź, ja ci dam granaty. Rzucaj.
Czekaj.
No kurde, on mnie zabił, zabił, mnie zabił. Ej, idzie do ciebie, jeden do ciebie idzie.
Ej, dobra, widzowie, widzowie, zaraz, y, zaraz się widzimy. Widzowie, już jesteśmy. Mm, lecimy znowu.
E, Bartek na mnie nakrzyczał.
Nie, no nieprawda, no. Ej, wyciszę cię.
Bartek
Wyciszę cię zaraz. Zaraz go wyciszę.
A Bartek, wy słuchajcie, jeżeli nie chcecie, żeby Bartek krzyczał po mnie film,
Wyciszam cię.
a jeżeli Bartek, a kiedy Bartek powie swoje nazwisko?
Ej, czemu to cię nie wyciszyło? Bez sensu. Ej, ej, bo ja nie wyleciałem.
A ty, mam takie jedno pytanie.
No.
A kiedy?
Co?
A kiedy po, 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 powiesz, jak masz nazwisko, gdzie mieszkasz?
Jak co się nazywa?
Jak masz na nazwisko i gdzie mieszkasz?
Po pierwsze, gdzie mieszkam, to powiedziałem.
Tak powiedziałem.
No, y, widzowie, jak chcecie zobaczyć, gdzie mieszkam, to wbijajcie na mój kanał, znaczy na ka- wejdźcie na kanał i zobaczcie w opisie kanału, to tam piszę. No, nazwiska jeszcze nie podałem.
Nazwisko pod, możesz podać.
Nie podam, no, podam, ale później.
Ja ci, ja ci, ja ci, ja ci podam dwie litery nazwiska.
Co? Gdzie?
Usunąłeś, ale powiedziałem Bartek.
Dobra, zabiję cię, nie, dobra, nie, wyciszam cię chyba.
Słuchajcie, widzowie, to jest nie Bartek. Rrrr.
No cicho, dobra, widzowie, zaraz wracam. Widzowie, już jesteśmy, jedziemy po Staszka, bo zginął.
Bartek powiedział, że na, Bartek powiedział, że nazwisko od, od niego nie mówić, więc nic nie będę mówił.
No, nic nie mów najlepiej. Dobra, jadę po ciebie. Jest tu ktoś?
Ja nic nie, no sam nic nie mówię. No to zdechłem. Biorę moją kartę. Tam jest furgonetka.
Wiem. Nie, ja chcę gdzieś...
Jedź.
Jadę tu.
Dobrze. Nie, jedź tu.
Tak daleko? No dobra.
Nie, dobra, jedź tu. Nie tam.
Dobra, wyciszę tą muzykę, widzowie. Mnie denerwuje.
Jaką?
No z auta. Dobra, lecimy tam, widzowie.
Jeżeli nie pójdziesz, idź, a wiesz, że Mega City zaraz nie będzie, zaraz nie będzie w strefie, Musimy się tam kotwiczyć, bo ja, ja, ja nie mam nic kompletnie, więc słabą broń.
No dobra.
Ej, patrz, ja pierwszy raz zginę i ja zobaczę, jaką ja dostanę broń początkową.
No, dostaniesz...
No, dostanę to chyba no.
Dostaniesz tego.
Ale na pewno skąd wiesz?
Zwykłego... No bo zginąłem już raz i... Było tak.
A nie wiedziałam, myślałam, że dostanę nowe. Co ty robisz?
Dobra, czekaj.
Jeszcze tam kurczak się na siebie patrzy. No to nawet kurczak jest ciebie na patrzy.
Ej, no czemu nie mogę...
Chyba nie, nie wierzę w ciebie.
O, dobra. Ej, kurczak mi tu wejdzie.
<laughs> Tak, no.
Dobra, ale śmiesznie, wiesz, haha.
Słuchajcie, jeżeli chcecie wiedzieć, jak on ma na imię, to łapę w górę. Chyba
Co? Mam na imię Bartek.
ciekawe nazwisko.
No nie no, cicho bądź. Cię wyrzucę.
Słabe nazwisko.
Zaraz cię wyciszę, serio.
Ej, ty.
Dobra. Bierzemy mix.
Jeżeli chcecie. Ej, patrz, ja dostałem tą butlę od lawy. Ja mam tą butlę od lawy.
O, super. Co to jest po upuszczeniu? Ja wiem się, oj. Typa mam.
No dobrze.
Dwóch mam.
Tam jakiś, mam taki... Ja mam, a ja mam najsłabszą broń na świecie. Ja tam jest jakiś typ, mam typa, mam typa.
Idę do ciebie.
Tylko nie wiem, czy to był typ. Gdzie jest ten typ? On uciekł. Zapytajcie, on uciekł? On nie, ogólnie... Ej, tam jest jakiś... No, ja mówiłem na chatę. Dzień dobry. On siebie nie ma. Ty. Tam jest typ. Mam typa.
No, klepię go. Tylko nie mam go. O, dobrze. Dobiłem go.
Ej, mogę ci pokazać?
Wyręczyłeś mnie. No, ale co? O, dzięki.
Ja muszę mieć jakieś lepsze broń, bo mam słabą broń. Ej, tam jest... Ej! Ej, jest patrol, patrol jest, patrol jest, patrol jest na brutalny.
Czekaj, bo tu jest trzy... Czekaj, bo tu jest trzech typów. Tu u mnie.
Ej, ej, na brutalny, na brutalny jest. Idziemy na brutalny.
Co jest na brutalnym?
Na brutalny jest patrol. Najbliżej.
A bo mnie tu...
Aj. On tu idzie? Dobra. Dostał i on tu idzie chyba.
Jeszcze tam się.
Dobra, widzowie.
Bartek, Bartek, halo.
No, jestem.
Halo.
No, nie udawaj.
Nie daj mi żyć.
No jak nie udajesz, to czemu mnie słyszysz? Ho, ho, ho.
Halo.
Dobra, widzowie.
Bartek, odzywaj się.
On udaje, wiecie.
Podaj się. No, no halo, przestań do mnie gadać. Gdzie on? Gdzie on? Potrzebuję jakiegoś... Mam z nie wiem. Mam z
Leży zaraz.
Nie, ja już leżę.
Bije typa.
Jeden ginie.
Dostał w łeb.
Dostał snajperką. Jednego dostałem snajper, jeden dostał snajperką.
Dobra, leży.
Jeden dostał ode mnie snajperką.
Okej.
Ja tutaj nie mam żadnej broni. Fajnie, nie mam dobrej broni.
Słyszę typa. No, mam typa tutaj.
Gdzie?
Na górce jest.
Ja idę do niego.
No mam lagi, no i nie mogę wejść na górkę, no. Hmm.
Ja mam lagi, ja ginę. Ja ginę, mam pięć H P. Ej, tam jest rzut, ja idę do rzutu.
Tu jest typ za tobą.
Ała, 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 pomóż.
Biję go.
Idę spać.
Maloła. Dobra, zabiłem. Czy ty?
Boże. Ja idę, ja idę do rzutu. Idę do rzutu. A rzut jest idealnie w strefie.
O, nowy level, widzowie.
Idę do rzutu, a nie wiem jak ty, ale ja idę.
No to idę z tobą, nie?
Ale, my, ale dzielimy się itemami.
Dobra. A, że do tego zrzutu. Ten zrzut jest fajny. To jest jakby ta flaga czy coś. Ej, nie ma już go. Zniknął.
Nie jest.
Nie, ktoś go przejął. Nie ma, zniknął na mapie.
Nie, na mapie jest, nie jest na mapie.
A u mnie nie ma. Widzicie, widzowie, nie ma go. Jest tylko Staśka znacznik. A nie ma tego. Ej, tam są typy?
A nie ma, nie ma tego. Nie wiem, ja tam idę, no to idziesz. A tam, ale tam jest, dalej jest ten rzut, ale jeszcze nie jest zrobiony.
A mi się wydaje.
Ja, ja ich po nich idę. No jak oni mi robią zrzut, oni robią zrzut, koleś robi zrzut. Jak to widzę, oni robią zrzut.
Ja też widzę to, no.
A gdzie, gdzie oni są? Bo ja chcę snajpą ich walnąć, oni zginą.
Czekaj, idę coś, bo mam kluczyki dwa.
Szybciej, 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 szybciej. Kas, kas, kas. Szybciej. Nie, ja nie idę, ja idę, ja ich idę zabić. To co, co oni sobie myślą? Ja mam w ogóle wykartowany. No ok. No okej, no. Myślenie, bo grałeś teraz to jest
Olologi.
Ja, ja mam lagi, oni, oni to już przejęli, dobra, nie, nie wierzę. Nie, oni to przejmą.
No, proszę widzowie.
Ale no, oni już to przejęli. Dobra, ja po nich idę. Ich wyjaśnić. Oni, ja ich idę wyjaśnić.
Dobra, bierzemy pompę jeszcze tylko.
A ja też są.
Dobra.
O, mam ich, mam ich.
Idę do ciebie.
Ała, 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 nie być mam być już zginąłem.
No czemu zginąłeś?
Proszę nie bijcie mnie, ja wam wszystko dam. Ale jaki nie, oni mnie zabiją, nie.
Jadę.
Dobra, ja się poddałem. Bo ja nie mam żadnej dobrej broni, jak ja mam przeżyć?
O, widzowie, lecimy w to.
To lecie, lecie to szybciej.
Patrzcie to, widzowie.
Nie.
Myślałem, że zginę.
Idź tam, idź tam. Tam są typy. No idź.
Czekaj.
Nie, nie bój się ich. Ty masz, oni mają bardzo słabą bronię.
Bardzo na pewno. Bo tam jest wyspa łupów.
No. A wiesz, albo ja dlatego ginę, bo ja nie mam w ogóle rzut.
No co tu mamy za bronię?
Ej, no daj mi. Tak, idź po moją kartę.
Reszta? No idę.
Idź po moją kartę. A, a gdzie jest najbliżej? A wiesz, że jest, musisz mnie odrodzić, bo ja muszę iść. No, gdzie jest to? Idź tu, idź tu, idź tu, idź tu.
Na rynku. No to tam to wiem, że mam iść.
To idź, no nie wierzę w ciebie. Wiesz, że już w ciebie strzelają, idź. Już idź.
No idę.
Zrób ślizgi. Dobra, ja już przegrałem, przegrałem. Potem idź tu.
Do strefy do Mega City.
Widzowie, bardzo was przepraszam, przepraszam za ten internet, ale no...
Tak, było.
Nie wiem, co mam zrobić.
No idź, ta, idź tam, gdzie jest ta furgonetka, nie patrz, gdzie ja, bo ja, gdzie, ja sobie tu stałem. No co ty robisz? Ty się teraz ze mną bawisz, to nie?
Nie?
Dobra, już, już, już. Gdzie jest ten rzut?
Tam jest typ. Czekaj.
O, trudno. Zginiesz, mam to gdzieś.
Nie zginę. Postaram się, znaczy nie zginąć.
Zginę ten typa. Ja mam tam z pompą, tam z pompą, tam zabiję sobie.
Dobra, leci.
Lecimy. A padam. Gdzie rzut? Tam są. Ja idę po pompę, ja idę po pompę, zabijam nas.
Masz tu broń.
Ja po to chcę iść właśnie. Ej, co to jest? Idziemy do rzutu?
Nie wiem, ja robię flagę.
Idzie, nie zostało. A, nie.
Patrz, jak zauważymy jakichś typów, którzy są mocni, to od razu skaczesz, wsiadasz do mnie i uciekamy. To czekaj, zaparkuję tak, żebyśmy mogli uciec. Dobra, tak.
Idzie. Ktoś jedzie. No to ty, no kurde, nie jestem. Ja to strzelał.
No, ktoś strzelał.
Ty to pewnie robisz.
<laughs> Nie, to nie ja, wcale.
O, tak.
Mm.
A coś? No na tylko inny.
Dobra, chodź. Wsiadaj, bo widzę typów. Typ tu idzie.
Ale. Idź nie byle, co? Zabijam go. Pomóż, pomóż! Przejedź go, przejedź go, dalej, przejedź go, przejedź go!
Ale ja nie wiem, gdzie on jest.
Przejedź go!
Ale ja nie wiem, gdzie on jest.
Zabij go! Nie go! Zabij go!
A gdzie on jest?
Ale też nie wiem, gdzie to jest.
O, widzę go, widzę go. Czekaj, wjeżdżam w niego. O nie, uciekł. Dobra, i jedziemy za nim.
Dobra, ja... Ej, ty miecz, mam miecz, mam miecz!
Jadę za nim.
Mam miecz! Mam miecz!
Dobra, jestem za nim.
Ja mam miecz. To co?
Uciu, widzowie, co tu się dzieje?
Co? To jest tak, a ja wtedy efekt mojej. Elso.
Ja mam te nowe bronie w końcu, ja. Ha! A gdzie jesteś?
Tu jadę do wyrwy, tutaj.
Nara?
Pa, co ja robię. To jest, to, co ja robię, to jest zakazane. Bo tu jest tyle typów.
Czemu?
No bo tu jest tyle typów, a ja jestem na tej wyspie. No właśnie, jestem tam, gdzie ty. Pa, jakie tu są bronie.
Broni.
No.
No. Strefa w ogóle.
To są najlepsze bronie.
Będę ci jak ja. Dobra, ja lecę, nara.
Ja też piję siorba.
Stoimy, musimy być. A ja, ja wiesz co ja robię? Ja lecę w łop. Ja lecę mieczem, ja lecę mieczem.
Nie masz młota.
Ja lecę mieczem.
Ja w, ja w sumie też. Ja też, czekaj.
Ja mam miecz, ja mam miecz.
Ja też mam. Też mam miecz. Czemuś ty zginął?
Ja się... No bo mam typów. Oni mi zabrali wszystko. Wszystkie broni. Dobra, nie wytrzymam już. Zostawię ich. Ich już. Jak się tam.
Co to jest za broń?
Kurde. Nie idź tam, idź tam, bo mój, idź po moją kartę, idź po moją kartę, oni cię zabiją, idź tu.
No właśnie, zabiją mnie.
Tu, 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 tu.
Dobra, czwarte miejsce.
Nowy odcinek. Nowy odcinek.
Dobra, idziemy do lobby i widzowie, to by było na tyle z tego odcinka.
Nie, nie do lobby.
Tak, to by było na tyle. Cicho, to by...
Zaraz to kończyć.
No dobra, czekaj! Widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Yy, dawajcie łapeczkę.
Też wam się podobało.
Łapecz, łapeczkę, subika z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili filmu, bo jutro będzie na pewno o szesnastej, z tego co wiem. Eee, no i...
I obserwujcie Manchester United.
No, dobra, no. Dobra, no to yy, wpadajcie też na kanał Staśka i na mojego Discorda oczywiście. No i co? Siema!